Siema, siema widzowie, gramy z Tomkiem i z Antkiem w żużel. Będziemy grali przeciwko sobie. Uprzedzam, Antek nie jest zbyt dobry, także ostrzegam, nie hejtujcie go, bo on taki nie ogarnia jeszcze tej gry zbyt, ale tak, taki początkujący.
Początkowy, początkowy.
No, my z Tomkiem na podobnym poziomie, także co? Dobra, 3, 4.
4.
Jesteśmy razem.
Siemanko widzowie i tak.
Jesteśmy z jakimś
Jestem biały.
Antek to Antek, wiadomo. Sigma Simon to ja, Tomek Sigma to Tomek. Ja jestem niebieski, Antek jest żółty, a Tomek jest biały. Dobra, chodź tu, Tomek.
Ej, ale nie spychaj. Gdzie ty jesteś? Który?
Ja jestem tu, niebieski. Ej, trochę cię przylagowało u mnie. Kurde, już mi się ekran zabrudza.
No mi też, bo ty mi brudzisz.
Dobra, wyczyściłem sobie. A mi brudzi czerwoniak. Jest! On się wywalił.
Ale nie, on jest dobry.
Kurde.
No ogarnia.
No on jest dobry, ale taki podobny dość poziom do mnie.
Ja was tam gonię. Aż was do... Ej, wiesz, że ty... A Jezu.
Antek już dead. Oboje żeśmy się wywalili.
Dobra, ale dzięki.
Ale mnie bardziej wywaliło.
No, trochę.
Dobra, i teraz tu cię trzeba wyprzedzić. Nie, kurde, od złej strony cię zajechałem. Ale ten...
Ej, wiesz, że ty szybciej ode mnie chyba pojechałeś?
Ty patrz, ja szybciej od ciebie teraz jadę, nie?
No właśnie <laughs> wiem.
Antek to już tak czy siak odpadł.
Antek.
Jak żółty A Antek to tak jedzie, bo on jeszcze nie skończył w ogóle. Tak, tak pijany. On jest rozebrany. Buch. Dobra, jestem trzeci, więc jest niedobrze. Naprawdę niedobrze. Jest źle. O nie! Spalony. Korekta. Bo tam mi przyszła informacja. Mbappé na spalonym. Dobra, tam jest Tomek. Tomek tutaj lekko przede mną, ale dobra, ja już go wyprzedziłem. Dobra. Ja już go wyprzedziłem. Czekam. Dobra. Dobra, lecimy.
Dobrze?
Dobra, lecimy.
Ej, gdzie jest Antek?
Dobra, zaraz czerwonego. Dobra, wyprzedziłem czerwonego. Dobra, wyprzedziłem widzowie czerwonego.
Dobra.
Lecimy dalej. Kurde, nie, czerwony. Jest, wyprzedzam go, jest.
Asza.
Dobra, lecimy. Wyścig przerwany.
O Jezu, Antek.
Antek już zlamił. Trzecie wykluczenie. Gratulacje, Antek.
Ale wiesz, że ja czerwony... Ile masz punktów, Tomek?
Co?
Ile ty masz punktów?
Ja mam chyba 4.
Ty masz 3 chyba.
Znaczy 3.
A ja mam 4, bo ja wcześniej czerwonego wyprzedziłem w tamtym biegu.
Oj, kurde.
Dobra, jestem... Ale ten czerwony nie jest taki dobry, on jest na naszym poziomie.
Co to jest?
Kurde.
Cicho, Grześ.
Może minimalnie lepszy, ale tutaj...
O, zjechał!
Nie, on mnie wywalił, ten Bambik.
Zjechał?
Antek już... Czerwony zjechał! To teraz wojna pomiędzy nami, stary.
Dobra, chyba ty wyjdziesz z tego na lepsze.
No tutaj ci odskoczyłem dość mocno akurat. To jest mocny odskok.
Dobra, ale...
Ale będziesz drugi. Ważne, że będziesz mieć więcej punktów od czerwonego, bo czerwony to już ma wykluczenie. Dobra.
<clears throat> Dobra, drugie.
Mam już 7 punktów.
Mam 5 punktów.
7.
Ej, a on ma chyba 5.
Czekaj, szybko przeliczę. On ma 5, on ma 5.
A nie, on ma 5, a ja mam 6. Znaczy ja też mam 5.
A ja mam 7, mordo. Dobra, postaram go tu wypchnąć.
No kurde, czemu? Nie, no zjechałem. Dobra, Antek.
Kurde, kibicuj mi.
To jest ostatni, no to dupa.
Spychnij czerwonego. Postaraj się spychnąć czerwonego.
Ej, dziwne, że Antek jeszcze nie zjechał z toru.
Nie zjechał?
No.
No nie gadaj, że za 20 minut dopiero będę mógł kupić fruta.
Dobra, wyprzedziłem. Czerwony prawie się wywalił. Minimalnie. Kurde, kurde, kurde.
Antek, wywal się, wywal! Nie.
On tu jeździ na jednym kole, ale ja... Dobra, ale ja i tak już wygrałem.
Nie.
No tak, bo ja będę mieć 9 punktów.
A.
On ma 5, to on ma 8. Jednym punktem przegrał.
Kończyłem. Kurde.
Jednym punktem ten Bambol przegrał. Bambolek.
Ej, mam reklamę.
Pierwsze miejsce jednym punktem. Jednym punktem, widzowie. Tomek trzeci. Ty masz reklamę?
No.
Już nie.
Dobra. Ja byłem trzeci.
Dobra, chodźcie jeszcze raz.
Nie, ja byłem trzeci.
A ja mogę z wami?
A, Tomek był.
Mogę z wami?
No, to dawaj szybko.
O!
Jeszcze Grześ w tej rundzie gra z nami. On już szybko tutaj wchodzi i on też będzie grał z nami, więc teraz nie będziemy mieli żadnego obcego gościa.
Jest.
Dobra, 3,
3,
3,
4.
4.
4.
Nie, wychodzimy.
3, 4.
3, 4.
4. O, dobra, jesteśmy.
Jest niebieski, mój ulubiony.
No nie, ja biały.
Ja jestem czerwony.
Ale i co nie, że ja zawsze biały albo ten niebieski?
Jestem żółty.
Kurde, jak ja źle wystartowałem. Ja ciulowo. Ktoś już się wyrąbał, aha.
Dobra, ja się nie wyrąbałem.
Grzesiek. A to Antek. Nie, ja jestem czerwony.
To jest niebieski.
Ja.
Ej no!
To mnie u ciebie laguje. U ciebie też ciebie laguje?
Nie?
W sensie was też Tomka laguje?
Nie.
Nie. Jesteś biały?
No, białas.
No nie zjechałem to!
Żaden czarnuch, białas.
Kurde! <laughs>
<laughs>
Zjechałem!
No nie!
Ale jak cię Grzesiek Ale widziałeś, jak cię
Ej,
Ej, każdy
spychnąłem?
przez ciebie dednąłem.
zjechał, tylko nie ty.
<laughs> Ej, przeze mnie Grzesiek dednął, bo... Ale jak ty się wywaliłeś później?
Nie, przez ciebie ci nie odbiłem się od tego i...
I się niefortunnie na to odbiłeś? Na trawę?
Nie, i od razu mnie przekierowało na trawę i nie mogłem skręcić po prostu.
I... O, ale... Ups, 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 ups. Ups, ups, ups.
Nie.
Ups, wywalam się.
Nie!
Jak? Nie, jak 2 punkty? 3.
No, tylko ja byłam pierwsza. Ale masz i tak trzy.
3, dobra.
Ja nie umiem, bo każdy pierwszy.
Dobra, Lampartek. Lampartido. Spychnę cię znowu. Spychnę cię znowu.
Noż ty!
Spichnę się.
<laughs> Antek już się robnął.
Ty! Nie no dobra, nie cierpię Tomka.
Zjechałam z tyłu.
<laughs> Nie!
Haha, karma.
Dzięki.
Zjechałem z toru.
Karma, karma.
Czekaj, ja Tomka spróbuję.
Ale to Szymon zjechał. O, Antek też.
Chodźcie, fokus na Tomka.
Idziemy po Tomka, po Tomka, po Tomka.
Idźcie od innych stron i czekajcie tam, ja go gonię. Wy czekajcie na różnych stronach.
Ja jadę w drugą stronę, ja jadę w drugą stronę.
Dobra. Jest! Jest! Zjechał!
Nie cierpię cię, wiesz?
Haha.
Ale to nie przeze mnie przecież. I na razie wszyscy mają... Ty masz 2 wykluczenia, Grześ ma 2, Antek ma 2 i ja mam 1. Ta rozgrywka dość mi nie przypomina normalnej rozgrywki żużlowej, jak tu każdy ma wykluczenia. Dobra, chodź tu, lamparcico.
O shit, prawie Tomka był.
Koci?
Nie! Bo nie cierpię.
<laughs> Karma, karma.
No właśnie do Tomka powinna wracać. Idziemy po Tomka. Albo...
No! Ale stary, wiesz, że...
Kurde.
Ale my jesteśmy razem.
Ale nie, bo...
Znaczy nie jesteśmy razem, ale mamy razem fokus na Tomka, nie?
Ej, ale Szymon, ty nie zjechałeś.
No wiem, ale jestem tak u ciebie na tyłach.
No właśnie wiem. Dobra. O, jeszcze chwilka.
Leć, Grzesiek, zajedź mu drogę. Niech się rąbnie o bandę.
Jadę od tyłu! Jadę od tyłu!
To szybko, bo on już na ostatnim zakręcie.
Nie zdążyłem.
Poza. Ja mam
Dobra, ale ja mam 5 punktów, Essa, a ty masz 3.
O dobra, to jest ostatni bieg i tutaj będę miał trzy wykluczenie.
Ostatni. Nie będę mieć wykluczenia.
Będziesz.
Nie będę.
Będziesz.
Nie. <laughs> Dostał.
Będziesz. <laughs> Ej, nie tak agresywnie.
<laughs> Ej, cóż za agresja w tak młodym wieku.
<laughs>
Au! Dobra, grajcie, grajcie, grajcie.
To jest jakiś złe.
Dobra, Tomek, ty już nie żyjesz w tej rundzie. <laughs> Slapnął go jeszcze.
No nie.
<laughs>
Haha, karma.
Slapnął go w dupsko.
Kurde. Ej, zablokowałem się! <laughs>
Ja nie zjadę z toru.
Ej, zablokowałem się.
Dobra, lecimy.
Nie!
Za co mi dziękujesz? Bo ja nie ponimajaszka. Nie ponimajaszka ja. Jak ja jestem dosłownie koło ciebie.
Ej, zobacz, jak się zblokowałem.
No już przed tobą.
Nie wiem,
No co?
I tak wiesz, że nawet jak będę drugi, to ja już wygrałem.
ale...
Tak, bo ty będziesz mieć 6, a ja 7.
Chciałem wam zjechać drogę.
No i chill.
Wow.
Nawet drugi bym mógł być. <laughs>
Nie bij mnie!
Co tak agresywnie? Pasywnie.
Nie bij mnie! Nie bij mnie!
Niby mnie. Niby mnie. A, widzowie, co
A widzicie, powiem na Grześka, że jest.
się dzieje na tym odcinku?
No.
Co się dzieje na tym odcinku?
Au! Nie
Nie mogę, widzowie.
Nie, nie!
Ty! Ej, Antek i Lampartek mają w każdej grze wykluczenia. Ej, dobra, dawajcie. 3,
Nie, jeszcze nie.
Ej, nie, bo mam reklamę gównianą.
Czekaj. Aha, drugie miejsce. 3,
4, no.
Nie!
Ja nie ponimajaszka ciebie.
3, 4.
3, 4.
4. Jest, let's go.
Nie, nie, nie.
Jestem niebieski. O ja!
O, jaki fajny tor!
Jestem czerwony.
Ja znów biały, a Tomek, ty ten. Jaki ty jesteś, Tomek?
Żółty.
Czarny?
Nie. Nie! Fuck up.
Grzesiu.
Przejąłem magię czerwonych po Antku.
Jak z tego toru można zjechać przypadkowo, to ja nie ponimajaszka. Przecież ten tor jest tak gruby.
Taki wielki.
No.
Stary, chyba przejąłem magię po Antku.
Te zakręty.
Ej!
To już nawet twój stary by o dziwo na nich wyrobił.
A Jezus, nie mówi, że nie starego.
Ja nawet dzisiaj lepiej jeżdżę od Grzesia.
No na pewno.
No, no bank nie.
Tak samo gównianie.
No w tej rundzie...
Tak samo gównianie jeździcie.
<laughs> To racja.
Ale w tej rundzie lepiej jeżdżę.
Nie, gówniaku!
<laughs> Co tak ostro.
Nie wyprzedzisz mnie.
Nie!
Nie, gówniaku!
Nie! No nie! Drugi!
Niszczę się!
W tej samej sekundzie!
Zniszczy.
W tej samej sekundzie! No, siurku, maku!
Ale co kurwa?
Skończyłem Grzesiek, byłem pierwsza.
O, siurku!
Co tu się dzieje? Ty mnie o 6 setnych wyprzedziłeś.
Można... I coś czerwony.
Nie!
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 Ty każdy zjechał! Tylko Tomek nie.
Nie, tylko ja.
Nie, ja też zjechałem.
Antek!
Będzie tak.
Ja pierdziu, ty, a najsłabszy jak teraz przejedzie.
I Grzesiek będzie.
Ja ale idę po niego.
Ej, dawajcie na Antka, ja...
Ja już dogonię.
Chodźcie na Antka.
Nie.
Dobra, ja idę od tyłu. Tylko że od tyłu jest ciężko. No nie! Byłem minimalnie od niego.
Ej! Się zablokowałem, chciałem... No nie! No co po tego śmierdziela.
Nie, śmierdziel! Nie, śmierdziel nie ma szans.
Nie! No nie! Tu się nie da zakręcać z tej strony, no.
No właśnie wiem.
Skończyłem.
Nie, śmierdziel!
Nie, ty, on jest pierwszy, nie. On mnie wyprzedził! <laughs> Ja pierdzielę, no ja Co?
Debil wyprzedził debilów.
Debil, debil. Kurwa, co żeś tam?
Dzisiaj mamy dzień. Dzisiaj mam najlepszy dzień. 3 punkty.
Najgorszy w swoim życiu! Zaraz karma cię dopadnie, jak wszyscy na jego życiu.
Zaraz Grzesiek cię po odcinku dopadnie, a nie karma.
<laughs> Ja 3 punkty, 3 punkty.
<laughs> Widzowie, proszę nie zwracać uwagi na te groźby karalne. <laughs>
Groźby fizyczne i psychiczne.
Na pewno ktoś zjedzie, ale nie zjadę.
Będziesz kurwa. Kurwa.
Będziesz lizał drewno.
Będziesz izow.
Będziesz coś innego. Ja, co ty? Nie, ten odcinek jest mocny.
No.
To jest czerwony, bo jest słaby.
Za mocny.
Nyga, nyga.
Tylko miał miał.
<laughs> Antek Antek Ostasi.
<laughs>
Nie miał nigę?
I co teraz, Antosiu, powiesz?
Jak się czujesz?
Ale
I co tam, Antosiu?
Miał być jakiś straszny.
Podobno miałeś być pierwszy.
sorry.
Ej, teraz my nie możemy zjechać z toru.
Shit, zaraz jadę. <laughs>
Zjedź! Zjedź z toru!
Kto ja?
Jak się czujesz?
Nie.
Ja zjechałem.
Jak się czujesz, że wkrótce masz umrzeć? No nie!
Jak się czujesz?
Nie!
Ej no! No!
Kurde, Tomek, Tomek, ostatnia runda, ty masz 6, ja mam 4.
Ja mam 7.
Musisz teraz dostać wykluczenie, a ja muszę być pierwszy.
A Grzesiek ile ma?
Jeden.
Inaczej być nie może, musisz dostać wykluczenie.
Grzesiek jak teraz będzie pierwszy przegrał.
Jest! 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 Jak mam pierwszy?
Dobrze, Grzesiek! Oj, oj, baka!
Ty, bo jeszcze Grzesiek jest.
Ja będę miał 1 punkt.
Shit, shit!
Easy! Easy! Easy!
Dopadały Szymka, dopadnij Szymka tego małego zwyrola.
Nie dacie rady, bambiki.
Dopadnij tego zwyrola.
Szymek zjechał z toru i kto jeszcze?
Nie zjechałem.
Bum.
Bum,
O!
Też drugi.
I co, bambiku?
Jak się czujesz?
Willy! Jak się czujesz? Jak się czujesz?
Dawaj po niego.
Jak się czujesz?
Dzisiaj będzie 5 punktów.
Ej, cicho, bo śpią.
Jak się czujesz? Jak się czujesz, gdy liżesz mojego siurka?
A grę to jest przemoc fizyczna.
I
Siurlicy.
Proszę Państwa, drugie miejsce.
psychiczna.
To jest przemoc fizyczna i znęcanie się seksualne nad dziesięciolatkiem.
<laughs>
<laughs> Ej, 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 bez kopania, bez kopania.
Dzisiaj jest dzień marzeń.
Ej, ej, ej,
Bez bicia, bez bicia. Ej.
Jestem
ej.
Ej ty, ej ty, ej
drugi.
Bez siurkowania.
ty.
Easy z tobą, powiem ci tyle. Łatwo.
<laughs>
Szymek! Szymek, ile masz punktów?
Widzowie.
Ej no, Grzesiek.
Dobra, to już koniec, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie. Elo.